Had no need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w The Sims cztery w luźnej rozgrywce. Tak, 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 dobrze <laughs> widzicie, w luźnej rozgrywce. A jak widzicie pewnie już po tytule, jesteśmy w Sulani, na wyspie. Tak, nie mogłam się oprzeć, po prostu ten klimat świąt i Sylwestra trochę mnie przerażał, że muszę nagrać ten odcinek The Sims cztery, gdzie teraz mamy taki piękny dodatek letni i tak dalej, więc sobie wymyśliłam, że Nathan i Ewi wyjadą na Sylwestra na wyspy, więc sobie zrobili, proszę Was, wakacje w Sylwestra. Dzieci wysłali do Joli, zresztą w sumie Brygida i Franciszek już są praktycznie dorośli. Jola tam ma doglądać trochę z Amelią właśnie dzieciaków, także spokojnie, nie martwcie się o, o nich, oni sobie zrobią swoją imprezkę, a rodzice zrobią sobie swoją na wyspie. Ale przed tym zapraszam Was na mojego Instagrama, ponieważ słuchajcie, teraz jak to oglądacie, ja jestem nad morzem, więc na pewno ym, jakieś fajne relacje, zdjęcia czy cokolwiek dodaję. Trochę zdradzę też, gdzie jestem, więc, yy, więc właśnie zapraszam Was serdecznie tam, żeby podejrzeć sobie, co robię właśnie w tej chwili. No i słuchajcie, ym, jesteśmy, jesteśmy na wyspie. No wiem, może trochę za dużo tego już wszędzie, ten dodatek wszędzie, ale nie mogłam się po prostu oprzeć. Musiałam przebrnąć jakoś przez te świąteczno-sylwestrowe odcinki tutaj, więc wymyśliłam, że po prostu wyjadą sobie na wyspę, wynajęli sobie domek, ten domek. E, I po prostu tu jest tak pięknie, to jest taka typowa wakacyjna okolica, więc jak na wakacje to chyba tylko tutaj w simowym świecie. I oni tak pięknie tutaj mają wynajęty ten domek, jakby to naprawdę był jakiś taki ośrodek wakacyjny. No coś pięknego. E, więc sobie tutaj są. Na szczęście jest w miarę, w miarę pogoda, jest słonecznie, może chłodno, ale może trochę będzie cieplej, słonecznie, więc może trochę pomoczą stopy. No i ogólnie dzisiaj mamy czwarte, no dzisiaj mamy piątek, Sylwester jest tak jakby no jutro, ale to, to spokojnie damy radę, sobie przegramy z nimi ten piątek, trochę pozwiedzają sobie wyspę. No i jeszcze z takich trochę już mniej radosnych i mniej ciekawych informacji, nasza babcia, czyli mama Avi, niestety odeszła. Tak, jak ja z nimi przegrałam kilka dni, to w, tra- w trakcie tych dni właśnie wyskoczyło, że nasza Supraja, Supraja, nie wiem jak to się czyta, odeszła i z, z tego też powodu, tak jak wam mówiłam, będzie podział majątku. Ona miała milion simoleonów na koncie, także tak jak mówiłam, na dwoje dzieci po dwieście pięćdziesiąt tysięcy i dla wnucząt po sto tysięcy złotych. Dla wnucząt kasa będzie jeszcze siedziała na koncie, powiedzmy takim oszczędnościowym i każde z wnucząt, jeżeli osiągnie wiek młodego dorosłego, dostanie te sto tysięcy do siebie na konto, tak jak właśnie Amelia już teraz dostanie te sto tysięcy, bo już jest młodą dorosłą i Franciszek za chwilę będzie, więc też. No i jak wrócimy do domu po tym Sylwestrze, to też właśnie Ewi doładuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy i Piotrkowi dwieście pięćdziesiąt tysięcy, żeby każdy dostał swoją dolę. Pytałam Was też ostatnio, kogo chcecie w następnym pokoleniu, kto ma kierować następnym pokoleniem i chcieliście, żeby to była Brygida, więc myślę, że to będzie ona. Dobra, ty wstałeś, weź porcję. No to bierz. Ja im poprzyszykowałam. Tutaj trochę jest um, bałagan, bo przyszli do nas sąsiedzi na powitanie. <laughs> Także troszeczkę malutki bałagan, słuchajcie. Ale to może ja opróżnij miskę, albo to kawę. Oni właśnie przynieśli nie ciasto owocowe, tylko kawę. Także spoko. Dobra, no tam ty sobie zjedz. Jak sobie zjesz, to się wykąpiesz, skorzystasz i pójdziemy. Może kupicie sobie jakieś ręczniki, może się poopalacie. W sumie jest zima, więc dlatego to y, jest taka słaba pogoda, no wiecie. Tutaj powinno być ciągle ciepło, ale już nie chcę zmieniać, wiecie, tego. O, tutaj coś jest, tutaj można coś zjeść chyba, no. Nie chcę, wiecie, zmieniać um, pór roku, żeby mi się to zaraz całkiem nie pomieszało. Dobra, Ewi sobie śpi. Ja, i też jest w sumie głodna, więc wstawaj. Czekajcie, bo ja nie wiem, oni tak jakby nie brali urlopu, co nie? Praca za osiem godzin. Proszę wziąć wolne. Proszę wziąć wolne, czekajcie. Weź dzień wolny. I ty też weź dzień wolny. Tak. Jesteście na wczasach, słuchajcie. Okej, dobrze go wykorzystaj. Dobra, jesteś głodna, więc weź resztki, a ty, Nathan, byś mógł posprzątać trochę, bo troszeczkę, troszeczkę tutaj jest nieładnie. <laughs> Dobra. Ewi pokażę wam od razu strój, jaki ja jej zrobiłam właśnie tutaj, na tą okazałość. O, może włączmy wiatraczek sobie. Proszę. Czy mamy tutaj... O, nie mamy. Szkoda. Nie mamy żadnego tego telewizora. Tak, proszę bardzo, tak się prezentuje Ewi. Chociaż w sumie ją tak ubrałam, ale jest no, no chłodno jest. A nie, w sumie ciepło się zrobiło. Wow, to fajnie by było teraz właśnie sobie po ten... Po... Po, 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 poleżeć na plaży się powy... <gasps> O, to jest to? Nie, tu jest jedzenie, kurczę. Ja bym chciała, żeby oni ręczniki kupili sobie. No dobra, może z trybu budowania im położę, żeby już tam nie latać, powiecie, po parcelach. <laughs> Dobra, Amy sobie pływa, proszę bardzo. O, tu ktoś motorówką też pływa, dobra. Ale patrzcie, że jak ona pływa, to ten, to jej się e, właśnie polepsza, zabawia. A możesz tutaj? Możesz. Weź tu uprawiaj ten snorkeling. Jedź, płyń tam, płyń. Może delfinki będą? Może tutaj delfiny zobaczymy, jak nie zobaczyliśmy w serii z tej z rajskiej wyspy. O, proszę, jak fajnie. O, super.
Nathan, a ty co? On zjadł i właśnie też bym chciała, żeby on sobie tutaj popływał. A pływaj rekreacyjnie. O, Ewi, a ty weź trochę popływasz. Um, tak, wiem, że jest Sylwester jutro, więc będziemy świętować. Ewi niech trochę pływa, bo patrzę, że jak ona pływa, to jej wzrasta zabawa przy tym. Więc niech trochę sobie podnepe-, poreperuje zabawę i potem wezmę, żeby ona się, e, kąpała. Pływaj rekreacyjnie, pływaj. Nie, żeby się kąpała, no żeby się kąpała w słonecznym tym, żeby się opaliła po prostu. Dobra. Ewi, dawaj tutaj na, na kocyk, póki słońce jest. <laughs> Tak, zażywaj słonecznej kąpieli w aktualnym stroju. Dawaj. Dawaj, dawaj, chodź. Ta w klapkach pływa, tylko tych klapków nie pogub, słuchaj. Dobra, idź sikać, Nathan. Szkoda, że tutaj stąd nie mogą skakać. <laughs> Oliwia, hej, podobno jej Mel. Właśnie, to chyba jakaś wasza simka, co nie? To Nathan ją poznał. Dawaj, poopalaj się. Tutaj szkoda, że trochę tutaj nie mogłam położyć, ale tutaj nam się kończy parcela i tak właśnie nie bardzo. Weź przestań, będziesz sieć przeglądał, jesteś na wakacjach w takim pięknym miejscu, a ty będziesz sieć przeglądał, no Nathan. Proszę ja ciebie. <laughs> O, jak miło, proszę bardzo. To nic, że na ciebie nie pada te słońce tak bardzo. Ale no, no. <laughs> Ty, Nathan, idź się ogarnij i też może byś się poopalał, co? Zrobiłam im na, im na zewnątrz grilla, żeby sobie tutaj mogli coś, coś ugrillować i tak fajnie sobie tu posiedzieć. Hamburgery na przykład. Nathan, opaliłeś się? Nie, ale Ewi trochę się spiekła chyba. O, idealna opalenizna, idealna opalenizna, no to dobra. Nathan, ty byś może... Możesz wędkować? Czekajcie, a może na tym popływaj, dawaj. Płyń. <laughs> Płyń, jak, jak stoi sobie tak sama, no to dawaj. Ła, czekaj, zrobię ci zdjęcie, no przecież jak bez... Jak bez zdjęcia, słuchaj. No musi być. Elegancko, ale jaki poważny, patrzcie go. Dobra, dawaj, płyń. A ty rób grilla. O, jak pięknie, patrzcie, no z takim widokiem to po prostu żyć nie umierać. To są wakacje, a nie jakaś dżungla. Albo, <laughs> albo pod namiotem, co nie? Jak tam pływasz? A czemu ty nie pływasz? Pływaj. O, właśnie, o, dajesz, dajesz. Nie ma tutaj tych delfinków, a szkoda, szkoda, szkoda. Jak tam zrobiłaś te hamburgerki? No gdzie one są? Halo, czy ty masz je w wyposażeniu? Oczywiście, oczywiście, słuchaj. Dobra, dawaj, bierz porcję, Nathan, chodź tutaj do żony. Też sobie weź porcję, bo jesteś głodny. W sumie przydałoby się im jakiś ten... Jakiś, jakiś napój jeszcze do tego, taki mrożony jakiś z tego dzbanka czy coś. Ale usiądź sobie, możesz sobie usiąść, nie musisz stać, naprawdę. Zrobię wam teraz takie ładne zdjęcie, o wow.
O, jak ładnie, tylko ten... O. <laughs> O, o. <laughs> Ale naprawdę. No nie wiem, czy mi się kiedyś ten dodatek znudzi. Ostatnio ktoś napisał właśnie, że dodatek wydaje się być fajny, ale ciekawe, czy się nie szybko nie znudzi. No, mi chyba nie. <laughs> Bo uwielbiam takie klimaty, naprawdę. Dobra, jedz sobie, jedz. O, już zjadłaś. No to weź posprzątaj sobie tutaj. O, i tu dała mi taki grajek też. Może schowamy to do tego. Festiwal smaków się zaczął, no proszę. Wow, no piękne to jest. Weźcie, zróbcie sobie razem zdjęcie tutaj na tle tego czegoś. Weźcie... Mm, hmm. Z... Nie, tak. Zróbcie sobie razem zdjęcie. Oj, patrzcie, jak ja wstawiłam, no nieźle. Dobra, dawaj, zróbcie sobie wspólne zdjęcie. Nathan, chodź, bo Nathan pójdzie za tobą i zrobicie sobie, ale w domu. <laughs> No dawaj, już nie zmywaj, nie bądź taki porządniś, no co? Zrobisz sobie z nim zdjęcie, please. Please, please, please. No powiedzcie, że zro... <gasps> Tak, na tle wody. O ja, super. Ona jeszcze w okularach, widać, że na wakacjach, co nie? <laughs> Elegancko. Dobra, super. A weźcie, zróbcie sobie buzi. <laughs> Zróbcie sobie buzi. Dajcie sobie, o, obejmij czule, romantyczne, pocałuj. To ja was uchwycę w jakichś fajnych tych, w jakichś fajnych pozach i zrobię wam piękne zdjęcia. <laughs> Mamy Sylwestra, ale patrzcie, jak się Ewi opaliła. O, <laughs> tutaj tak o. O ja cię nieźle. Opalenizna to jest naprawdę śmiech. Dobra, idź skorzystaj, znaczy wyrzuć to. Kupiłam im telewizor, kupiłam im muzykę, kupiłam im to coś do drinków. Myślę, że dzisiaj sobie tutaj mm, będą mogli zorganizować Sylwester. Sylwestra, tylko we dwoje. Ale myślę, że dzisiaj możemy sobie trochę wyspę zwiedzić. Możemy sobie tutaj podejść na przykład. Nie możemy tu sobie podejść. Aha, okej. Także tyle z moich <laughs> planów, słuchajcie. O, szkoda, że tutaj nie mogliśmy, mogliśmy tutaj iść coś zjeść w sumie. A tutaj możemy podejść? Nie możemy. Tu możemy. Tu nie. Tu możemy. Wiecie co, dałam im później też, budowali sobie domek z piasku. O, tutaj są fajne jakieś takie te. Możemy tutaj? Możemy. Odprężaj się. I ty też możesz tutaj. Na przykład przeszukuj plażę muszli, żeby przywieźć... Ojej, jak to daleko. Żeby przywieźć dzieciom coś. O Jezu, Nathan, jak ty się ubrałeś. Żeby przy... O ja, deszcz pada. No nie. Ach, no i masz ci, babo, placek. No dobra, to wracaj. Ewi, czy ty będziesz się w deszczu odprężać? No trochę tak średnio. <laughs> Wracaj do domu.
Wracaj do domu. Czy ty idziesz dzisiaj do pracy? Za trzy godziny, proszę bardzo. Proszę zadzwonić i powiedzieć, że jest pani na urlopie i pani dzisiaj nie przychodzi do pracy. O, weź dzień wolny. I ty też weź dzień wolny. Dziś jest Sylwester zresztą. Kto widział w Sylwestra do pracy chodzić? Dobrze go wykorzystaj. Dobra. I przyjdź tutaj do środka, no bo jak pada deszcz, no to trudno. Musimy jakoś to przeżyć. Ewi tylko się przeszła. Tak, a teraz już... Aha, okej, spoko. Nie no, wiesz... Nie żeby coś, Ewi, nie żeby coś, ale oks. Jeżeli masz taką potrzebę otwierania i zamykania parasola. Okej. Um, dobra, wiecie co, poznaliśmy tu parę osób, więc może byśmy zaprosili te parę osób dzisiaj na takie przyjęcie. Zobaczmy, w sumie jeszcze jest za wcześnie, ale potem spróbuję te, to przyjęcie z tą kawą coś tam i byśmy zaprosili wtedy tych, te trzy osoby, które żeśmy tutaj poznali. I może byśmy spędzili Sylwestra razem. O, też by było spoko. A tu kto? Okej, okej. Dobra, pooglądaj sobie telewizję, skoro jest taka pogoda, jaka jest, więc zbytnio jej nie wy... O, a on tędy przeszedł. O, możemy tu przechodzić. Co mi się tu wydało, że nie? Ej, to Piotrek! Co on tu robi? Śledzisz nas? Wiedziałam. Ty przyjechałeś tu specjalnie za nami. Tak właśnie, taki jesteś. <laughs> Dobra. No, jak ona doszła do domu, to deszcz przestał padać, a Piotrek to chyba idzie do nas w ogóle. Więc dobra, rozmawiaj z nim o modzie. Skoro tu przyszedł, ćwicz z nim śpiewanie. <laughs> Ale wiesz co, byś się przebrała, bo ten twój strój to tak ciężko na tą pogodę. No nie wiem, po co on tu przyszedł. Przyjechał za nami, czy co? No ale niechaj tak będzie. Dobra, co oglądasz telewizję, ale wiesz co, może byś popływał sobie, skoro ten, skoro już nie pada deszcz, to sobie popływaj, słuchaj. A co ci tam szkodzi? Może tutaj popływasz obok boi? O. Dawaj. O, dobra, jest te przyjęcie kawowe. Posmakuj wysp, organizując swoje własne przyjęcie kawowe. Skorzystaj ze specjalnej miski na kawę. A wznieś toast za nowych przyjaciół. Uwaga, nadmierne spożywanie kawy może doprowadzić do ekstremalnej relaksacji. Naprawdę ekstremalnej. Dobra, i zróbmy to. Gospodarzami będziemy my. I zaprosimy sobie tych ludzi właśnie, których poznaliśmy na wyspie. Czyli ich. Może przyjdą. Może nie. <laughs> Dobra. Muzyka jakaś tutaj leci, więc myślę, że zmienimy na wysoką, bo wiecie. Tutaj oni już sobie wzięli po drinku. Ewi, weź te stroje, zmień strój. Pokaż, jakie ty masz tutaj stroje. Hmm. Może w to się ubierz na Sylwestra? Tak trochę to jest bardziej odświętne. O, przyszła. Więc ym, dziel się nastrojem sylwestrowym, proszę bardzo.
E, plotkuj z nią. Mm, co tu jeszcze jest takiego, że ten, że z tym sylwestrowym? Dobra, super. Ewi, dawaj też tutaj do nich. E, podziękuj za przybycie nowo poznanym gościom. O, ja ciebie też zaprosiłam? O, dobra, przyjazne powitanie. Nie, ich na pewno nie, przy-, nie zapraszałam. No ale dobra, skoro przyszli. E, zakręć kołatką, tak, impreza, impreza. <laughs> Słuchajcie. Dobra, zaprosimy wszystkich może na posiłek, niech sobie wszyscy najpierw zjedzą. Ale Ewi dobrze się opaliła, patrzcie na nią. To jest fajne z tą opalenizną, strasznie mi się podoba. O, tu jaka pani przyszła z kotkiem jakimś na głowie. Ten jest smutny, bo ktoś tam... O, ktoś nam przewalił śmietnik. Dlaczego? O, tu ktoś przyszedł jej, bo zaprosiłam tylko trzy osoby. Skąd ci ludzie się tu wzięli? No zawołaj ich na jedzenie, bo... O, Piotrek też przyszedł. Śmiesznie. Dobra, chodź, zawołaj ich na jedzenie, niech sobie jedzą. Chodźcie tu wszyscy na taras, zjedzcie sobie, weźcie po drinie. Impreza, impreza, toś to Sylwester, słuchaj, o ten ty, ty jesteś kto? Patrzcie, ile ludzi przyszło. Zaprosiłam trzy osoby, słuchajcie. <laughs> Zaprosiłam trzy osoby. A co tutaj jest? Cała chmara ludzi. <laughs> No ale dobra, im więcej, tym lepiej. Przynajmniej nie jest ten samotnie i pusto, co nie? <laughs> Dobra, potem może trochę potańczycie. Ten smutny, przestań. A ta chora? O nie, gorączkuje. No Ewi, przestań, nie w takim momencie. Chodź potańcz. A nie, nie możesz potańczyć, bo jesteś zmęczona. To weź może... No nie wiem. Odchoruj się. Nie mamy tutaj ani książek, ani komputera, żebym ja mogła zamówić jej ten. Ten smutny, bo ktoś tam mu umarł. Ta chora. Także takie trochę udane i nieudane te Sylwestra. Oj, dobra, pijcie sobie te szampany czy tam coś. Co ty będziesz robił? Tańcz. O, dobry pomysł, widzisz? Weź, możesz ich zaprosić do tańca? Więcej opcji. Poproszę małą pożyczkę. Nie, akurat my mamy kasę. Szkoda, że nie możemy ich zaprosić do tańca. A, zaproś do nauki tańca. Tylko zmieńmy ten, stację, bo jest jakiś taki dziwny. Czekajcie, coś zmieńmy, coś zmieńmy. Na pop najlepiej. Zaproś do nauki tańca. Tańcz z Simką. Dobra, cicho, impreza się rozkręca.
Dawaj, ty też z nami, zaproś, ty też chodź z nami. Chodź, Ewi, chodź, nie pamiętaj o tym, że masz gorączkę. Impreza, impreza. <laughs> Impreza, słuchajcie, ty też chodź, nie siedź tam sam. Je, tak. <laughs> A Ewi sprząta, no typowa organizatorka imprezy, co nie? Ewi, przestań, nie sprzątaj, jutro posprzątamy. Chodź, ty też tutaj, nie bądź taki samotny, chodź tańczyć. Nie, to Ewi. Chodź tańczyć, halo. Nie rozmyślaj nad życiem, chodź tańczyć. Zaproś Ewi do tańca. Czemu ty nie tańczysz? O, i nie tańczę. Dobra, chodźcie, oglądajcie telewizję lepiej. To chyba ta telewizja już jest e, ten. Ta sylwestrowa, bo zaraz dwunasta, słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie. Odliczanie, tak, wszyscy patrzmy. Ui! <laughs> Jak oni się cieszą wszyscy. <laughs> Patrzcie, co oni robią? <laughs> To jest dziwne, słuchajcie. Shishubi krzyczą. <laughs> Sylwestra! Happy New Year! Ui! <laughs> Patrzcie, jak się cieszą. <laughs> Aha, okej, i co? <gasps> Ci się co? <gasps> O, patrzcie, oni sobie gratulują, przytulają się, ale to sweet jest. A to Ewi nam zaraz zejdzie. Weź ją pocałuj, chociaż nie wiem. Poślij pocałunek, ojejku, mam nadzieję, że ona nam nie zejdzie tutaj. No, ale super to było. Że oni tak się przytulili. O, ci tutaj, a to małżeństwo chyba jest. Tak, to jest małżeństwo. Pochwal jej wygląd. To było słodkie. Że oni tak się przytulili i się cieszyli, że już ten... Fajniutkie to było. Myślę, że ten Sylwester im się kwastycznie... A właśnie, my kawy nie zrobiliśmy. <laughs> Zrobiliśmy przyjęcie kawowe bez kawy. Okej, okej. Dobra, no trudno. Dobra, goście sobie poszli. Więc my sobie pójdziemy spać. Niech sobie wezmą tutaj bara bara zrobią. Chociaż Ewi ma gorączkę, no ale trudno. Wróci do domu, to sobie weźmie leki, pójdzie do lekarza. I już, bo oni powiedzmy, że nazajutrz już wracają. Dobrze, kochani, a ja będę kończyć ten odcinek. Wydaje mi się, że on jest długi, albo mi się tylko tak wydaje. W każdym bądź razie dziękuję wam za oglądanie. Dajcie znać, czy podobał wam się odcinek z Sylwestra na wyspie. Kolejny już będzie normalny. A jutro albo w niedzielę pojawi się też odcinek z wyspiarskiego życia, ten taki prawidłowy, czwarty już. Więc was też serdecznie zapraszam. Chyba bardziej jutro, a może w niedzielę. Zobaczę jeszcze. No i co? Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jak wam się podobało. No i do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!